Cześć Wam wszystkim, mam na imię Monika, mieszkam w Północnej Karolinie i dzisiaj chciałam podzielić się z Wami moimi uczuciami, moimi obawami, przez co przechodzę jako żona amerykańskiego żołnierza, który służył przez ostatnie 24 lata w specjalnych oddziałach. Dzisiaj, 1 grudnia, jest to pierwszy dzień, kiedy mąż nie jest już aktywnym żołnierzem, który przeszedł na tak zwaną wojskową emeryturę. Jesteśmy małżeństwem od 25 lat i mąż służył aktywnie przez 24 lata, więc nasze całe małżeńskie, rodzinne życie kręciło się, toczyło się wokoło wojska. Cofnę się do tyłu 25 lat i może w skrócie opowiem Wam, jak to mój mąż zdecydował, że zostanie żołnierzem. Mieliśmy wtedy rocznego synka, ja miałam 22 lata, mąż miał 23 i z dnia na dzień podjął decyzję, że on chce zaciągnąć się do amerykańskiego wojska i chce służyć. Ja jako 22-letnia młoda dziewczyna nic na ten temat nie wiedziałam. On opowiadał mi, będziemy mieć dużo pieniędzy, będziemy podróżować, pojedziemy do Europy, będziesz mogła odwiedzać swoją rodzinę często, więc ja oczywiście uśmiechnięta, zadowolona, przytaknęłam i powiedziałam, no fajnie, super, okej. Do tego, jak wyglądało nasze życie przez ostatnie 24 lata jako wojskowa rodzina, do tego wrócę w kolejnych filmikach i po kolei będę Wam nagrywała, co się wydarzyło, co się zdarzyło, przez co żeśmy przechodzili, dobre dni, złe dni. Dzisiaj natomiast skupię się, jak się czuję dzisiaj. Powiem Wam szczerze, że czuję się bardzo dziwnie. Nie spodziewałam się, że tak będę się czuła. Bardzo czekałam na ten dzień przez całe 24 lata. Czekałam, kiedy w końcu mój mąż wyjdzie z wojska, zaczniemy mieć normalne życie. A jednak dzisiaj, kiedy mamy to normalne życie, pierwszy dzień tego normalnego życia, to zaczęłam się zastanawiać, czy tak naprawdę jestem gotowa na rozpoczęcie tego życia. Mąż na dzień dzisiejszy jest jeszcze bez pracy, jest w ciągłym poszukiwaniu pracy, więc jedynym dochodem, który na dzień dzisiejszy mamy, to jest dochód z mojej pracy. Męża emerytura będzie, ale tak naprawdę ile tych pieniędzy będzie, to sami jeszcze nie wiemy. Więc głównym podstawowym lękiem, jaki dzisiaj mam i jaki dzisiaj mnie ogarnął, to czy finansowo będziemy ok.
Mamy troje dzieci. Jeden syn jest w college, drugi za parę miesięcy idzie do college, więc tych pieniędzy potrzebujemy dużo. Do tej pory na wszystko nam wystarczało, żyliśmy sobie komfortowo, ale jak to teraz będzie, to sami nie wiemy. Prócz tematu pieniądze zaczęłam dzisiaj zastanawiać się, jak mocno psychicznie stoi mój mąż. Czy potrafi tak gładko przestawić się z życia, którym żył przez 24 lata, na całkiem inne życie, życie, którego do tej pory nie zna, jakiego martwię się, czy pracę, jaką znajdzie, będzie to odpowiednia praca dla niego, czy będzie czuł się spełniony, dowartościowany, tak jak czuł się do tej pory służąc w wojsku. Wspomnę tutaj, że mąż do wojska poszedł z powołania. Wierzył, że wszystko to, co robi, robi z sercem, oddaniem dla tego kraju i dla społeczności. Wydaje mi się, że adrenalina, napięcie, jakie wojskowe życie mu dawało, na pewno będzie mu tego brakowało. I czy potrafi się pogodzić, że tego w jego życiu już więcej nie będzie. Wydaje mi się, że dzisiejszy dzień na pewno jest wyjątkowym dniem w naszym życiu i na pewno nie jest jednym z dobrych dni. Tak samo ja, jak i mój mąż, jesteśmy zadręczeni, przygnębieni. Nadchodzi nas tysiące myśli, pytań, na które nie znamy dzisiaj odpowiedzi. Nakręcając ten film, prócz tego, że chciałam podzielić się z Wami moimi uczuciami, chciałam też dać znać innym żonom żołnierzy, które przez to przeszły, będą przechodziły lub teraz przechodzą, że to, co czujecie, jest normalne, nie jesteście sami. Jeżeli zainteresował Was mój filmik i chcielibyście dowiedzieć się więcej o moim życiu jako żony wojskowego, przez co przeszłam, przez co razem przechodziliśmy, dajcie mi znać, jakie tematy, od czego zacząć, o czym Wam opowiedzieć. Obiecuję, że będę regularnie nagrywać filmiki, będę dzielić się z Wami na bieżąco, przez co przechodzimy, czy nasze obawy dalej są obawami, czy problemy dalej są problemami, czy coś się zmieniło, coś się rozwiązało. Będę też w kolejnych filmikach wracać do początku męża kariery i dzielić się z wszystkim z Wami, co tylko przyjdzie mi na myśl.